Dobra. Wieszamy chrupka. Ja wieszam, ja. No pójdź, bo ja muszę wywiesić ja. No co za... Co za potwór się śmieje. No ale to on miał się huśtać. Patrz to. A! Nie, ja. A! Wieszamy chrupka. I go! Się trzyma, twardziel jest. A! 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 Uwaga, uwaga, zaczekaj, zaczekaj, zaczekaj. To jest wielki skok! A! No, jeszcze. Całe opakowanie pójdzie na to. Uwaga, uwaga. Wii! Jezu, jaki szalony chrupek. Tam nie spadł, nie ma śmiechu. Musi spaść, patrz to. Wieszamy go. O Jezu! Ty pieszczochu, ty. Jeden dla mamy. A! No już, ja już muszę znaleźć jakiegoś zakręconego. O, no. <laughs> Kocie. Za to ty.